No ale tylko chodzimy sobie, nie wiem, pięćdziesiąt dziewięć minut temu.
Yy, poczekajcie. Siemanko widzowie, z tej strony ja i dzisiaj będę grać z... Halo, odzywa się.
Dobra, palamy ten. Trochę głośno.
Ja już nagrywam. <laughs> Dobra. Yy, jak słyszeliście, Zuzia dzisiaj ze mną będzie grała. Zuzia, ale weź, bo tutaj słychać cię u mnie w nagraniu. Yy, ten telewizor.
Ej, to jest tak. Komfort to jest decyduje, jaką okazję się ubieram.
No.
I tutaj jest tak.
No.
Um, czajnik. sześćdziesiąt siedem tysięcy wyświetleń, pięćdziesiąt osiem minut temu.
Okej.
sześćdziesiąt siedem.
Okay. O Boże.
I taki ten, o Boże.
Ej, ja dawaj yy, gramy. To w co gramy?
Samsung Internet nie odpowiada.
Ko?
Samsung Internet nie odpowiadał.
Aha.
Teraz y, godzina dziewiętnasta i gramy w <laughs> dziewięćdziesiąt dziewięć X D.
Co? Mhm.
A ty masz Koperkana na nowym koncie?
Na tym koncie mam dodanego i jest nieaktywny.
Znajomych? Na nowym koncie?
No, na jakim?
No na Kacperek W dziewięć.
Nie.
A.
Nie dodał mnie!
Ej, stara, muszę wejść szybko na Steal a Brainrot.
A po co?
No bo ja sobie muszę y, odebrać y, tą jedną rzecz, nie?
Okej.
I ciekawe, czy w ogóle w to gram X D dzisiaj. Nie, nie gram w to dzisiaj.
Okay.
Zobaczymy, co dzisiaj mamy tutaj do zaoferowania.
W ogóle to ja zauważyłam, że możemy... Ej, ja dawaj zagramy w takie coś, bo ja tutaj znam sekret. To pokażemy widzom.
No dobra, ale w co? Mam nadzieję, że nie Dom Daisy.
Nie, nie, dołączysz do mnie.
Okej.
Yy, ogólnie to yy, będziemy grać w to yy, wieża U F O Troll Tower. No. Yy, wiecie już w co.
Okay. Tylko nie Tower.
Ale nie, bo tutaj...
Wieża U F O Troll Tower.
Ale nie, bo to tutaj nie będzie taki typowy tower.
<laughs> Dobra, poczekaj. Nagramy sobie.
Znaczy, poczekaj. Dołączaj.
Elo, o elo widzowie, witam was w dzisiejszym...
Ale nie tutaj, gdzie ty idziesz?
A, no i dzisiaj nagrywamy odcinek z Emilką, jak odkrywamy sekrety w grze.
Tak to ona by tego nie wiedziała. Ja, ja jej musiałam sama powiedzieć o tych sekretach tutaj.
Troll Tower.
Cześć, Obi, ale poczekaj, nie wchodź na drabinki.
Aha, jestem tutaj przed. Jestem przed drabinkami.
Okej.
I czekam widzowie na Emilkę.
Mm-hmm.
Czemu mam lata?
Chwileczka.
Widzowie, udało się Emilce przejść i teraz co?
Nie wiecie nawet, ile mi to zajęło.
Teraz co?
To mi zajęło jakieś dobre, nie wiem ile. Ale idziemy sobie tam do końca, tak?
Idę za tobą. No dobra, przeteleportowało mnie gdzieś.
Jesteśmy tutaj.
Jesteśmy gdzieś, widzowie. W jakiejś czarnej dupie <laughs> widzę.
Keep going, czyli, czyli nie wiem, Zuzia tłumacz.
Nie wiem, co to znaczy. Nie wiem, albo tu nie wchodzić, albo się bój.
Poczekaj, chwilę, ja sobie zobaczę.
Nie wiem, się, że ja dobra jestem z angielskiego.
Chwileczkę ja sobie wezmę i y, wezmę na y, tłumaczu wezmę. Chwila, bo ja tutaj muszę sobie zobaczyć wszystko. Keep going. O, halo.
Co to znaczy? Oj.
No keep going, przetłumacz mi Google. Kontynuować. Okej. Kontynuować, no to kontynuujemy. Kontynuujemy i będziemy tak kontynuować.
Czekaj, mam nie poczekaj. To... Dobra, tutaj coś jest. Chodź, bo tu coś jest.
Tutaj jest, tu jest obrazek U F O.
Jakieś U F O.
No przecież to U F O Troll Tower.
A.
A czego ty się spodziewałaś?
No bo zapomniałam, że to jest U F O.
Aha. <clears throat> Więc idziemy sobie dalej. A co się tak na nas patrzysz?
Nie wiem, patrzę, czy ty idziesz, <laughs> czasem nie zostawiałaś ich. Weź tu przyspiesz. O. Co tu pisze?
Tutaj mamy, y, co ty tutaj robisz? Bo akurat to umiem. I tu jest ta taka postać.
Zuzia! Zuzia!
Wywaliło mnie, wyrzucono się bezpośrednio przez przebiegu moderatorów, wiadomość dotycząca moderacji. You are not supposed to be here.
No.
Kod błędu dwa sześć siedem, co to znaczy kod błędu dwa sześć siedem, czekaj.
Że po prostu wywaliło cię z tej gry. I w ogóle to kiedy sobie wejdziemy tutaj, no to widzimy y, nazwę tego tutaj ludzia. I tutaj mamy takiego o ludzia. I wejdziemy sobie wyświetl pełny profil.
Ale ty nawet nie grasz u mnie w tą U F O Troll Tower.
No bo mnie wywaliło, ale wchodzimy sobie na jego profil. Nie? I mamy tutaj, klikamy w dzieła.
Nie.
I mamy tutaj jeszcze to, to. I w tym Tower dwa
To? A dobra, on tutaj ma. To.
y,
On w ogóle ma tutaj dziwny... I ma sklep bo...
kliknij do mnie, wejdź do mnie. I on tutaj ma dużo gier z tymi przyciskami i z tymi grami.
Na sklep bo... Taki swój. Ale za dwadzieścia pięć robuxów starszą koszulkę ma.
Wiem, ale dołącz do mnie.
Więc to...
Mówię coś. Dołączaj. Jak nie idziesz, to idę sama.
No poczekaj na mnie, no.
No okej.
Idziemy sobie.
Dzień dobry, Zuzios. Chodź tutaj. Idziemy sobie tutaj.
Zapad przyjaciela Dąbrowy, pomarańczowe uderzenie. Dobra.
I tutaj mamy ją, ją, jąbrowy. <laughs> Jąbrowy mam.
Ja przechodzę za to za pierwszym razem. O, oho, oho, oho. Padłam, zobacz, padłam, padłam. Widzisz, padłam.
Widzę.
Wow! <laughs> X D.
Ja po raz pięćdziesiąty się to męcząc tutaj.
Wita, pita siedemnaście.
Spadłam.
No, no. Mam ochotę być Mija Biel...
Chwileczkę. Skaczemy sobie tutaj na dół i idziemy sobie tam dalej.
<laughs>
Tuptamy sobie.
Idziemy z Miką.
Tuptaj za mną.
No dobra, idziemy, widzowie, wycieczka. I powinno nas tutaj znowu wywalić.
Wycieczka po niebie.
Daleko?
Nie wiem. Idziemy, dopóki nas nie tepnie.
Hmm, dobra. A to na pewno w tą stronę idziemy. O, dobra.
Tepło.
Jesteśmy gdzieś tutaj.
Powrót mamy, ale nie ma nic w środku.
Tu coś jest.
Ale mnie to nie obchodzi. Nie.
Ktoś tam idzie ogólnie po górach.
Nie znoszę cię. Aha.
Do ciebie też.
Jesteś zły. Okej.
Nieprawda.
Dziękuję za komplement.
Dlaczego?
Dlaczego? Ale co?
Dlatego, że mnie tu prowadzisz. X D?
Yy, możesz mi pomóc?
Możesz mi pomóc?
Nie.
Nie.
Nie, bo nie wiem, kim jesteś. I
Nie dotykaj tego drzewa. Czemu nie? Czekaj, tu jeszcze coś pisze.
czemu nie?
Czekaj!
Tu jeszcze jakaś strzałka jest, chodź, tu jest taka strzałka.
Yy, mnie już tepło. Dotknij tego drzewa, bo mnie już tepło. No, no nie, z pierwszej osoby. Czas leci. Czas mi leci, pomocy.
Ej, o co chodzi w tej grze? Jestem sama na serwerze, o kurde.
Też jestem sama, pomocy.
Ej, stara, teleportuje mnie jeszcze raz.
No mnie też. Coś mnie goni.
Nie, no to ja z tego wychodzę, nie?
Ja muszę pokazać widzom.
Ej, nie da się z tego wyjść.
Ale ja wiem, jak z tego wyjść, spoko. Po prostu klikasz tutaj, bierzesz tutaj, yy, te trzy kropki wy, wywalasz Robloxa, wchodzisz w Robloxa i to dam.
No tak. To wchodzimy sobie do Robloxa. Hej, ja gadam znowu do siebie X D.
No.
Zamknij wszystko.
Okej.
Wchodzimy już teraz do Robloxa.
Ale wchodzimy sobie na inną grę tego gościa. Co nie? Yy, bo oczywiście trzeba,
Dobra, widzowie, udało nam się wyjść z Robloxa.
trzeba nagrać odcinek.
Nie, ja nie będę wchodzić już w tak dziwne gry, bo się nawet z tego wyjść nie da.
Ale, ale to się jakoś wychodzi potem. A nie, i tak już, i tak już nie znam więcej sekretów. Dobra, widzowie, no to na tyle w dzisiejszym odcinku i pa pa!
No.